Cześć, ja jestem Małgorzata i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku. Często tak się zdarza, że kupimy włóczkę, z której planujemy zrobić jakiś projekt. No i po wykonaniu danego projektu okazuje się, że zostaje nam troszkę włóczki. Po zrobieniu kilku projektów zostaje nam coraz więcej włóczki, z której nie wiadomo co zrobić. No, też taki, mam taką sytuację, w której pozostało mi, zrobiłam swetry dla najbliższych i zostało mi kilka motków włóczki. Postanowiłam więc zrobić bezrękawnik dla mojego męża. W związku z tym, że zostało mi dwa kolory włóczki, postanowiłam je jakoś ze sobą połączyć, tak żeby wyglądało to dosyć estetycznie i żeby nie było tak, że nie wiadomo skąd ta włóczka znalazła się w projekcie. Są dwa kolory niepasujące do siebie. Jakoś tak mi się udało, że te kolory w miarę grały ze sobą. Udało mi się połączyć w ten sposób te dwa kolory. Jeszcze jakiś tam wzorek mi się udało <laughs> zastosować na tym. No i podczas dziergania tego sweterka okazało się, że zabraknie mi kolejnych motków. Zabraknie mi około trzech motków, może czterech. Mam zaczęte na dwóch drutach po to, żeby kolory się zgadzały, prawda, żeby pasowały do siebie. O, w ten sposób. Zastosowałam tutaj wełnę, która mi pozostawała z poprzednich projektów. Tak jak już wcześniej mówiłam, jest to bardzo gruba wełna. W motku znajduje się pięćdziesiąt metrów i pięćdziesiąt gram tej wełny. Zastosowałam włóczkę ze sklepu Hobby. Tutaj mam podkrój pachy. No więc zabrakło mi niewiele. W związku z tym dokupiłam kolejną włóczkę. Znalazłam w sklepie internetowym włóczkę Drops. Z tego co tutaj widzę, zobaczcie, włóczka jest identyczna.
Więc myślę, że nie będzie różnicy. Nawet tutaj chyba się za bardzo nie różni. Mówimy o tej granatowej. Jest identyczna kolorem nawet. Tam nie będzie widać, że to, że zastosowałam włóczkę z innej firmy. Czy ja widzę jakąś różnicę w, w tych, pomiędzy tymi włóczkami? No, jak na razie jeszcze jej nie przerabiałam, ale myślę, że chyba raczej nie ma żadnej różnicy. Spróbujemy. Spróbujemy. Y, jeszcze mam y, końcówkę do wyrobienia, także zaraz y, spróbujemy połączyć tą włóczkę, połączę tą włóczkę i zobaczymy, czy jest jakiś, czy jest jakaś różnica. Jak może zauważyliście, y, ten bezrękawnik dziergam na dwóch różnych drutach w jednym czasie. Dziergam przód i tył. Nie dziergam, y, dziergam to od dołu, później jak wydziergam y, osobno przód i tył, połączę to. Tutaj stosuję druty aluminiowe na żyłce. Bardzo fajnie mi się robi tymi drutami, bardzo ładnie schodzą oczka z tych drutów. Bardzo się fajnie ślizgają i przyjemnie się robi na tym, na tych drutach. Tutaj zastosowałam takie z drzewa brzozowego. To są y, os, y, druty osiem milimetrów. Tutaj wykorzystałam druty z kolei, z, to są druty, już mówię Państwu wam, od Knit Pro. To jest taki zestaw. Tutaj mam karteczkę, tą wyjmę. O, to jest taki zestaw tych drutów. O, to są druty z dokręcaną żyłką. Ojej, coś mi tam wypadło. To, to jest właśnie ta żyłka. Tutaj możemy, jeżeli robótkę odkładamy, możemy wykręcić druty i założyć takie ograniczniki, żeby nam oczka nie spadły z żyłki. Bardzo fajne zastosowanie, bardzo fajny pomysł, żeby coś takiego zrobić. Czasami jak wymieniamy druty, potrzebujemy zmienić druty lub potrzebujemy żyłkę, no to możemy śmiało po prostu zabezpieczyć to, żeby nam oczka nie spadły z drutów.
Jakoś jeszcze nie mogę się do nich za bardzo przyzwyczaić. Też się ok robi, ale, ale mi się wydaje, że na tamtych drutach płynniej schodzą te oczka. Nie wiem, tu mam wrażenie, jakbym robiła na jakichś grubszych drutach, chociaż to też są druty numer osiem. Ale kwestia przyzwyczajenia. Myślę, że to na tych drutach z drzewa brzozowego za bardzo nie robię, także no niestety jest jeszcze w moim odczuciu, no jeszcze troszeczkę popracuję na nich, żeby cokolwiek powiedzieć, czy są lepsze, czy... Chociaż na pewno z tymi drutami cieńszymi zupełnie lepiej się pracuje. O, o, zabrakło mi kawałek. W związku z tym, że robiłam z jednego motka od środka i od zewnątrz niteczkami. O, o, dylemat mam. Czy mi zabraknie, czy mi wystarczy? Taki malutki kawałeczek <laughs> włóczki. Trzymajcie kciuki, żeby wystarczyło. Próbujemy, próbujemy. Ale napięcie, napięcie rośnie. <laughs> O, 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 oj, coraz robi się krócej, krócej. O, może zabraknąć. I co zrobimy? Oj, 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 nie wiem, co zrobimy. <laughs> Oj, zrządzenie losu, co to się... Już widzę, że chyba będzie problem. Szukać gdzieś tam jakiejś niteczki trzeba będzie. Czy niekoniecznie? A może pójdziemy na skróty, <laughs> bo zrobimy zamiast jednego oczka przerabiamy dwa razem. Oczywiście żartuję. O, nie, o, z tego, z, z tej adrenaliny za szybko <laughs> próbowałam. Za szybko zdjęłam nie ten oczko. Lecimy, lecimy. O, o. I co? U, u, u. Proszę Państwa, no jestem na finiszu. <laughs> Włóczki już koniec. A już nie tak dużo zostało. Dobrze, ja jestem teraz... O, o, to już dalej nie można, bo już mi zabraknie. Dobrze, na chwileczkę poszukam innej. Kawałeczek może gdzieś mi się zawieruszył. <laughs> Trzymajcie kciuki, żebym znalazła jakiś malutki kawałeczek. Państwa, stos włóczki, a ja mam tylko taką. Oczywiście jeszcze cztery motki mam oprócz tego. Nie mam takiej. I co?
Parę oczek. Co, przejąć się tym? Czy obciąć i dołączyć ciemną? Dylematy dziewiarki. <laughs> A będzie parę oczek ciemnej? Nie wiem, nie poddaję się. Szukam, chociaż nie wiem gdzie, <laughs> ale będę szukać jeszcze. Co za adrenalina, proszę Państwa. Jest! Znalazło się kawałeczek. Jest! Uratujemy się. Musimy teraz pobiec po nożyczki. Mamy nożyczki. I co robimy? I co robimy teraz? Teraz, proszę Państwa, łączymy dwie włóczki. O, musimy tutaj odciąć pępowinę. <laughs> Juhuhuhu. Dowiązujemy włóczkę. Dobrze, do tego to dowiążę za chwilę. A do tego muszę już teraz zawiązać. Czyli wykorzystujemy nową włóczkę. Ojojoj. O, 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 na styk, na styk. Nie kombinuję, tylko zwykły guzek zawiążę, bo już jest... Ojej, nie, nie, nie. Nie, teraz nie pasuje. Coś nie tak. Dzięki, że trzymaliście kciuki. Udało się. <laughs> Myślałam, już straciłam nadzieję. Ale w ostatnich szpargałkach dziewiarskich, że tak powiem, znalazłam. Dzięki, że trzymaliście kciuki. Już powoli traciłam nadzieję. Co ja dowiązałam? No szalona kobieta, no. <laughs> Tak się ucieszyłam, że nie tą nitkę dowiązałam. Rany boskie, ratujcie mnie, bo normalnie jak utnę tu, to już mi nie starczy, tym bardziej. Muszę teraz to rozwiązać. <laughs> O Jezu. Ona... Nie wiem jak to, chyba drucikiem jakiś będę musiała, dobra. Ale mocno zaciągnęłam, że to nie będzie teraz takie proste. Ojeju. Dobra, ja z tym powalczę, <laughs> widzimy się za chwilę. Hejka, jestem. Udało mi się odwiązać. No niestety coraz mniej tej niteczki zostaje. Zaraz spróbujemy jeszcze raz. Okej. Okay. To nie było zamierzone, naprawdę. <laughs> To jest taki dla, takie dziewiarskie spotkanie, że tak powiem, z takim yy, wyzwaniem.
Ok, w ten sposób guzek zrobimy. O. Trzymajcie kciuki, trzymajcie się, tym razem wystarczy. Ok, jakoś tego muszę tą niteczkę schować. Dobrze, dobrze. Chyba będę za ciasno robić, żeby wystarczyło. Juhu. Zobaczę. Jest. Jest nadzieja, jest, jest. Widzicie? Nie trzeba tracić nadziei, do końca trzeba walczyć. Jest, udało się. <laughs> I jeszcze zostało kawałeczek niteczki do, do wiązania tej ciemnej. Brawo, brawo. Wiążemy, wiążemy. Nie przejmuję się, ponieważ to wciągnę później niteczkę do robótki i nie będzie widać tego łączenia. O. Udało mi się ukończyć ten bezrękawnik. Jak widać z tyłu. Włóczka ta jest odrobinę, odcień ma tak jakby jaśniejszy. Ta jest bardziej y, ciemna, ta ma taki troszeczkę y, jaśniejszy, nutę jaśniejszą, ale w sumie nie widać różnicy, jak jest tak skończone. Tą nową włóczką zrobiłam ten karczek i tutaj z tyłu. Te, tutaj. Także tylko, tylko tyle mi zabrakło z tej włóczki dokupionej, dorobiłam tutaj i jeżeli chodzi o ten bezrękawnik, został zrobiony, tak jak już widzieliście na filmiku, z dwóch części, czyli z przodu i z tyłu. Został zszyty tak, aby ładnie paski się pokrywały, żeby nie było widać jakichś tam różnic. I tak prezentuje się ten bezrękawnik. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie mojego filmiku. Proszę o łapki w górę, jeżeli Wam się ten filmik podobał. I zapraszam Was na kolejny filmik. Trzymajcie się, pa!